Edge of the night, we're dancing with danger. I feel our blood collide, electrified. My soul is rearranging. Cross my heart, hope to die. I dance with you on the knife.
Siemka, z tej strony ProSouth i witamy was w kolejnym odcinku z It Takes Two, ze mną jest Laura.
Tak.
I jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie poziom pod tytułem Wtargnięcie, zaczęliśmy troszeczkę żabiego stawu. Eee, I dzisiaj sobie raczej to ten żabi staw skończymy. No, ale czy skończymy cały rozdział, to wątpię. Dobra, co my tu, co my tu musimy zrobić?
No tu masz grzyba.
Muszę skoczyć.
I'm a mushroom. Sweet.
Eee,
Gdzie masz mordę?
That one looks the silliest so far.
O, <laughs> tu masz mordę.
a, to ciebie mam wyrzucić.
I got a bright idea.
<laughs> O, aj wy, wy. Ja pierdolę. Nie, to się...
Brian grzybiarz.
Laura, wiesz, że musisz wejść na mnie.
Patrzę na twój nos, okej. O Jezu!
Ale cię wyjebało.
Okej.
<laughs>
No co to robi? Aha, okej.
Musisz mi żółte wziąć. Teraz czerwone. Żółte.
No Jezu, to będzie godzinę trwało.
Keep it going, May.
Got it! You're doing great as well.
Niemożliwe, że oni siebie chwalą, nie?
No słuchaj, tyle czasu już. Muszą. Księ- książka im nie, nie odpuści. Nie chuja. Jebać tą książkę. <clears throat> Znaczy, e, ja nie przeklinam.
A, tutaj...
All right, you made it.
Tak, w ogóle.
Nice jumping.
Strong watering arm there as well.
Weź tu ten podlej.
Ale tu coś w ogóle... Przecież tu mamy iść.
No dobra, ale myślę, że możesz tu podlać.
Ciebie podleję.
Ech. Byłem ładnym grzybkiem, zostaw mnie w spokoju.
Nie mówię, że nie.
Aha.
Oh, no. It really is everywhere.
But we're so close now.
Yeah. Hang on, Joy. We're almost there.
Ej, póki co chyba mieliśmy tylko jednego bossa?
W tym rozdziale?
Możesz to otworzyć jakoś?
Nie. Ej, serio, nie mogę.
Hey, May, I got some more purple gunk here.
Weź ty nasikaj.
Ah, that's much better.
A!
<laughs> Nasikaj.
Musisz wszystko. Całą tą maź.
Aha. Myślałam, że się możesz zamienić w tego kwiatka czy coś.
No też na początku tak myślałem.
Ale... Pięć lat później. Nie możesz już czegoś zrobić. Czy ja serio muszę całe?
Nie. Musisz całe.
I.
Weź to zniszcz. Bij, bij to.
Mm, nie.
Poczekaj.
Nie idzie.
A ja hentaja nie mogę zrobić? Nie. Ej, serio. Nie wiem co.
Nie no, o co z tym chodzi? Nasikam na to.
Patrz, jak ja daleko skaczę. Bo klikam jednocześnie X i kwadrat. Ej, czekaj.
Super.
Kurwa. A weź to przetnij.
No właśnie nie mogłam.
Mhm. Ty, a może... A weź, a weź dłużej podlewaj.
No nie możesz tego jakoś chwycić? Nie wiem.
Nieważne. A, jestem kwiatuszkiem, patrz, znowu z żółtą mordą.
Wow. Cool watching you make all that grow.
No.
Thanks, May. You see? This is why I love gardening.
Ale w ogóle nie było interakcji, nie?
Look out, May!
No.
More creepy critters!
O kurwa.
Nie.
Yeah, I'm fed up with all infections, pests.
Jako mi to gówno starczą.
Get out my greenhouse!
Dawaj. Bigo.
Aha, okej, okej. <laughs> Sorry.
Keep running into my sight.
A!
Dawaj, trzymam go dalej.
No. Chuj. Te małe gnoje mi przeszkadzają.
Trzymam go.
Nie dojdę tam przecież.
Au.
Ważne. A!
Czekaj.
Jedno H P mam.
Trzymam.
No kurwa, no.
Oh, I can't break through.
Wiedziałem. Trzymam. Dobra.
Oh, and that's how you do it.
A, a, a. Slap me, daddy.
Co?
Co? <clears throat> Aha, dopiero jedną ściankę.
Nie jęcz, bo będę musiała zwalić.
Gonię cię. Jestem papieżem. <laughs> Bo mam żółtą mordę.
Boże. Nie gwałć mnie, proszę.
<laughs> Za późno.
Co?
Co?
Co? Ja pewnie nie muszę całego.
Brzydka dziś pogoda. Bardzo brzydka.
No, tak jak ja.
Nie no, musiałem cały.
Wave of the May!
No i chuj.
Feel the burn of the
Boże.
No weź ty.
I'll cut you all down. Come on.
Wygląda okropnie.
Weź, no nie wiem, co to jest.
Jeszcze z siebie wyrzucę jakieś swoje dzieci. No, to jest...
A? Dobra. Dobra, nice.
No, skocz, no.
All right. Let's get rid of the infection.
Jezus Maria.
No i no. E. <laughs> Ja się zastanawiałam, co cię zaczęło bić, nie?
<laughs>
Brian, bądź moim kwiatuszkiem, uwu.
Już jestem, uwu.
Uwu.
Oh, you want some more?
And stay down.
Get out of my way!
I tu nie ma żadnego dużego?
No i dobrze, że nie ma dużego. Chyba że zaraz się pojawi.
Nie. Nie mówię, że źle, ale zdziwiona jestem.
A! No, wypadł!
My sickle's still sharp. Now for the infection.
Już? Za prosto.
That's it. We're down to the last one.
No, trochę.
You care to do the honors, May?
Nie no, na pewno będziemy walczyć z jakimś bossem.
Tam jest za chwilę koniec rozdziału. No. Głupio by było, gdyby nie było bossa.
No.
Może jestem twoim kwiatkiem pierwszym.
Oh, creepy.
No właśnie.
Co to jest? O tak!
Hentai!
O tak, tak.
Wstępy do hentajów są coraz dziwniejsze, co?
No, no, Joy.
No weź. O, haha, miałam rację.
Maybe we're too late.
Cody, wait. Be careful.
Joy, you're alive. It's okay, we're here to help. It's Cody. You remember me?
Ona chyba cię nie lubi, wiesz.
<laughs>
E.
Oh!
<laughs> Nie.
Boże, czemu jestem takim gównem, czyli pomidorem?
Juicy!
Will you focus?
Nie mogę.
My sickle's not working!
Masz, kurwa. <laughs>
Chyba już pomidorek uwu.
Weź, widziałeś moją mordę?
Nie widziałam, bo dobra widzę.
That purple pepper's poisonous.
Boże, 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 Boże.
Boże, muszę zejść.
No spadaj.
W ogóle czemu ona nie ma paska zdrowia? Czej.
Nie wiem. Czyszczę spermę, okej. Ja to tylko sprzątam.
A ja tylko zabijam.
<laughs> Nie.
No nie, nie sperm mnie.
<laughs> Nie sperm mnie. Tatusiu, proszę nie. Czy tylko ty je możesz bić? Bo mi się wydaje, że tak jest.
No już nie jestem pomidorkiem. Znaczy gównem. No nie jest warzywo, to jest gówno.
Zjadłabym cię, ufu. Pomidory są dobre. I zdrowe.
Dlatego lubisz gówno. O nie.
<laughs> Tak, tak.
A. Przygotuj się.
I'll be here! Just slicing up critters!
No ale kurwa, no. No to jebane gówno.
Jak w Rezydencie, nie? Strzelaj w pryszcze i będzie dobrze.
No.
<laughs> E, boję się.
Don't rest yet! There's something growing.
Boże, coś z tyłu.
Boże, co?
We've come to save you! Please stop!
Aaaa!
Rar.
Aaaa!
<laughs>
Jezu! Ej, serio? Okej.
Nie, nie! Fuck.
Okay. Really? Really?
No.
To się tak późno pojawiło?
Nie.
No tak uderzamy głową o biurko, jak gramy w overka, nie?
<laughs> To była moja głowa. <laughs>
<laughs>
Ja zwykle jak to słyszę, to nie mogę po prostu. Rar, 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 ror.
Rawr.
O, będę ziemniaczkiem teraz. <laughs>
No.
Moja morda.
You really think now's the time for jokes?
Tak, to jest bardzo dobra pora.
Dawaj, tylko ty możesz bić te duże, one...
Już, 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 już. Dawaj, drugą szmatę. A!
Ja to tylko sprzątam.
Ror. <laughs> Ja to tylko sprzątam.
No tego są kobiety, czekaj, co?
<laughs> No w sumie to tak, co?
<laughs> Co?
Nie no, Laura, ja tak o tobie nie, nie, nie sądzę tak.
Potato char!
Potato charge.
Jezu. Trochę ci się rozwala ziemniak, wiesz.
Nareszcie. Ty, bo tam chyba jeszcze bakłażanem będę, tak mi się wydaje.
O Boże. Wiesz, czego chcę.
Going back in for Joy. I think I'm getting through to her.
Prawda.
<laughs> Nie no, zbyt podłużny. Ja muszę być czymś, wiesz.
We're trying to help you.
A, żebym mógł sobie wsadzić w dupę, co?
You're strong, Joy.
Może to gówno.
What's best for you?
Czekaj. Aha.
Hey, up here! I've got it open again!
Dobra, jeszcze na głowie coś ma. Boże, jeszcze to.
Progress!
Proszę coś łatwiejszego. O, to już jest łatwiejsze od tych zjebanych kwiatków.
No, dlaczego to są talerze?
A to nie są ten. Takie pokrywki pod, pod pokrywki pod doniczkę.
Pokrywki pod doniczkę. <laughs>
Aha.
Jesteśmy debilami. A to się wytnie, nie?
Tak, pewnie. Tak będziemy tutaj, więc wiesz. Ja tak napierdalam. Ja napierdalałem jak ten, jak umarłem w crashu w tym poziomie. Co miałem, co miałem nie umierać, serio.
Ty po prostu płakałeś.
Nie no, wyżyć też się musiałem na tym, na, na moim łóżku. <laughs>
Mogłeś mnie napierdalać. No okej.
A, nie byłaś pod ręką.
Okay. No ale ej, nie.
No dobra, to jednak jest trudniejsze.
Nie.
Mamo. Nie.
No i tutaj już Ezuwa. Już nie, nic nie walnę.
No i...
A!
Nie giń. Nie mam kurwa gdzie iść. Bo mnie respi po drugiej stronie i nie... No patrz no. <laughs> Widzisz to?
Mhm. No widzę właśnie. Boże, te... To się niszczy.
O nie! Weszłam na to złe. Brian kieruje grę.
Laura, póki co ja ani razu tutaj nie umarłem, w przeciwieństwie do ciebie.
No, no mówię, że Brian kieruje grę. O co ci chodzi?
A, ja usłyszałem, ja usłyszałem troluję, przepraszam.
<laughs> Gdzie ja umarłam?
No jeszcze teraz. No właśnie.
Gdzie ja? Nie, umieram nawet jak siebie nie widzę, nie?
Czy ja będę limonką? Ja pierdolę.
Your ultimate form!
The power of prevails over all.
<laughs> Moc cytrusów zwycięży wszystko, dokładnie. A! Kurwa.
Ult Briana zamienianie się w limonkę.
<laughs>
Tak. <laughs> Moc obciągania, czekaj tylko.
Moc obciągania. Boże, pani...
Weź, yy, bijemy tego.
No właśnie. Ja podeszłem z innej strony. Ale dobra. A! Wow, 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 wow.
I, ja, ja myłam tą ziemię przed chwilą, nie?
<laughs> I już obspermione, nie?
No, jak u nas w domu. Czekaj co. Chodź tutaj do mnie.
Już, już. Sorry. Myślałem, że tamtego będziemy bić.
Nie, no właśnie widziałam. Dobra, dawaj.
A! Idę. Dobra.
This is it. I can feel us breaking through. Please, Joy, just let us do this.
Uważaj!
We're almost there.
E, trochę się zagapiłam, wiesz?
<laughs>
I can feel your pain, Joy. Ugh. And we're gonna get rid of it once and for all. This is it.
Wow.
Ale miałem jakieś takie dziwne ścinki dźwięku. Nie wiem, czy to też ty miałaś.
It really is.
A to nie, ja nie.
Albo nie wiem, to już są moje urojenia.
Joy! Are you okay?
I am now. Thank you.
Oh, don't thank me. I should have taken care of you. I'm sorry.
No. I'm sorry. I didn't understand how important it was for Cody. I do now.
Ruchajmy się w ogrodzie.
It's good.
Oh my God, tak.
But it's not your fault Cody gave up on being a partner.
But aren't partners supposed to encourage each other? How was I supposed to keep going if she didn't believe in me?
No one can take your dream from you unless you give it up. It's all up to you. Will you give it up again?
Nie, tylko nie książka.
Ostatni rozdział będzie chyba coś z elektrycznością, bo jeszcze coś mi się tam przewijają fragmenty z intra. I nie kojarzy mi się, że jeszcze ta część była, więc to chyba będzie ostatni rozdział. Bo to już jest właśnie, skończyliśmy chyba właśnie przez ostatni rozdział.
No, a szkoda. Fajna gra.
No.
This will make Dad happy.
Właśnie myślałem, że to będzie gra na, nie wiem, na pięć godzin, może sześć.
He loves flowers.
I szczerze mówiąc, no super jest póki co.
Letter piece numero three. And now, how do you find your purpose in life? Through
Nigdy go nie znajdziemy.
Życie nie ma sensu, o co chodzi?
Passion? Again?
Da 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 da. That was Cody's passion. Now it's time to find yours.
Huh? I don't have one.
<laughs> Everyone has a passion for something.
She does, yeah, singing.
Oh, come on, Cody.
What? I miss hearing you sing. It was nice. I don't know why you
Ja też śpiewam.
Ja ładnie śpiewam, no.
You can't pay the bills with singing.
Laura też, ale się,
Właśnie.
give it up.
ale się boi przyznać.
Cody's right. You give up your passion, you give up part of yourself.
Tak, tak, no.
May, it's time for you to find it.
Dobra, Laura będzie śpiewać w następnym rozdziale.
Come on.
<laughs>
Get ready to find the last piece of the letter.
Tak, no.
Nie, ja nie żartuję. Na pewno będzie śpiewać.
Oh, oh, oh,
Oh, oh, oh, oh.
No już widzę tą elektryczność, nie?
what a mess.
Yeah, we really need to clean up our attic.
I'm a mess.
Hey! You recognize this suitcase?
I'm a mess.
Huh?
Oh, I don't like where this is going.
Ha! Ta-da! Old school, baby!
Oh, oh.
Oh.
Woo! Welcome to the concert hall. May, it's time to sing!
Oh, no, no, I, I can't sing. I, I haven't done it for years.
Come on, May. He won't give us the last letter piece unless you sing. You just get up on that stage and you show him what you've got.
That's not a stage. It's my old record player.
You're right, but you two will turn it into a proper stage with lights, speakers,
Na początku przeczytałem... <laughs> To nie jest mój odtwarzacz, to mój stary.
Look, I'm not going to sing.
<laughs> Po prostu zatrzymałem się na tym, nie?
To mój stary.
Mówiłem, mówiłem, że będziesz śpiewać.
No!
A!
Turn that off, you stupid...
May, May, you sound great.
Oh.
She sure does, Cody, and you will help her find her voice again. Come on! Whoa! Whoa!
Co to jest?
Nice! Yeah! Now, go and find some speakers, lights,
<laughs> Nie wiem.
O Jezu, nie lubię tarcz w grach.
and mics.
Hey, May.
Wyobraź sobie być pod takim pedałem, żeby grać tarczą, z tarczą w Minecrafcie.
No.
Wyobraź sobie.
Okay, let's prep the stage.
No co się stanie, jak już... O kurwa.
Utnę ci łeb.
It'll be fine, May. You have a great voice.
Dlaczego?
Not anymore. I won't sing and make a fool of myself.
Just relax. I'm your greatest fan, remember?
Ages ago, yes. Now, not so sure.
Gdzie ty idziesz?
Don't worry. I
Kończymy to.
A skaczę sobie po prostu.
promise.
Thank you,
Tam
A,
Cody.
myślałam, że
okej.
Very encouraging.
kończymy już.
No właśnie chciałem.
Dlatego. No.
No, o! Przewal. Ale fajny bolec. Co?
Co? Y.
Dobra. Słuchajcie. E, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Ze mną była Laura.
Tak.
I widzimy się w następnym odcinku z It Takes Two.